Rozpoczynamy nasz pięćdziesiąty pierwszy Zjazd Polskiego Towarzystwa Otorynolaryngologów, Chirurgów Głowy i Szyi. Dokładnie pięćdziesiąt lat temu w Białymstoku miał miejsce dwudziesty dziewiąty Kongres naszego towarzystwa. W tym roku zgłosiło się siedmiuset uczestników z całej Polski i z zagranicy. Będziemy mieli kongres, którego mottem jest interdyscyplinarność. A tylko z interdyscyplinarności wynika postęp w medycynie, dlatego tak ważny akcent tego tematu.
Miejsce, gdzie historia łączy się z nowoczesnością, ze spojrzeniem bardzo w przyszłość, gdzie staramy się jak najwięcej wkładać w rozwój innowacyjnych technologii medycznych, w rozwój sztucznej inteligencji w medycynie, badań wielkoskalowych, genomicznych, metabolomowych, proteomicznych, radiomicznych i tak dalej.
Wiodące tematy pod hasłem co nowego w poszczególnych dziedzinach otorynolaryngologii, od rinologii poprzez otologię po onkologię głowy i szyi. Największym problemem oczywiście jest onkologia głowy i szyi, a nowotwory z tego zakresu zajmują szóste miejsce pod względem częstości występowania, stąd taki ważny akcent naszych działań i interdyscyplinarność w tym zakresie. Specjaliści z onkologii nam towarzyszący, my jesteśmy chirurgami, a oni nas będą wspomagać w leczeniu onkologicznym tychże przypadków. Ważny temat również otologia, gdzie implanty ślimakowe oczywiście pozwalające przywrócić słuch pacjentom niesłyszącym, no i to, na co szczególnie zwracamy uwagę, a co jest najpowszechniejszą przypadłością w naszej strefie klimatycznej, to przewlekłe zapalenia zatok przynosowych i dynamicznie wkraczające w tą dziedzinę metody leczenia biologicznego.